Jak to było z tą miłością Słowackiego do Ludwiki Śniadeckiej? W jakim byli wieku? Chodzili ze sobą? Kto komu dał kosza?
Dzisiejszym językiem muszę powiedzieć, że to była wojująca feministka.
Dla Adama Mickiewicza była polską patriotką, sawantką o surowej twarzy i wyrazistych oczach. Dla bratanków i siostrzeńców zbuntowaną ciotką, której imienia nie wolno było w domu nawet wspominać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gościmy dzisiaj w studio pana Tomasza Kardasia, autora książki Wielcy Polacy rodem ze Żnina, Janicjusz, Gliczner, Śniadeccy. A rozmawiać będziemy o córce Jędrzeja Śniadeckiego, Ludwice Śniadeckiej. Proszę powiedzieć, jak to było z tą miłością Słowackiego do Ludwiki Śniadeckiej? W jakim byli wieku? Chodzili ze sobą? Kto komu dał kosza?
To jest, no, wszyscy wiemy, że muzą, do której wielokrotnie się w swoich dziełach późniejszych Juliusz Słowacki odwoływał, to była właśnie Ludwika Śniadecka. No to z tą miłością było tak, że oni mieszkali jako profesorowie, bo opiekun ówczesny Julka był profesorem polonistyki na Uniwersytecie Wileńskim, no i oczywiście profesor Śniadecki był profesorem chemii, więc mieszkali w budynkach Akademii Uniwersytetu w Wilnie, w mieszkaniach, więc spotykali się na wspólnym podwórku cały czas. Poza tym się doskonale, znaczy przyjaźnił się głównie Jan Śniadecki z panem profesorem Beki. Więc Julek jako mały chłopiec no, bywał w towarzystwie panien Śniadeckich. No i on miał, jak wyznał swoją miłość Ludwice, miał 14 lat, a Ludwika już była panną 20-letnią. W związku z tym różnica była wieku duża, no i ona dodała mu kosza. Właściwie z pobudek, bo ja bym to powiedział, że to były matczyne pobudki, dlatego że ona się czuła jako, no jakby to powiedzieć, no taka trochę jego starsza siostra, bo nawet matka dbała o tego Julka, no bo jego Julka ojciec już nie żył, miał ojczyma. Mama mało się tym Julkiem, że tak powiem, zajmowała, a Julek jako chłopak z tymi dziewczynami tam cały czas przebywał, no i musiała ta Ludwika mu jakoś tam zaimponować, bo brylowała w tym towarzystwie, no do tego stopnia, że no się w niej zakochał i to taką miłością, myślę, autentyczną. Natomiast ona była dojrzałą dziewczyną, musimy powiedzieć, no w tamtym wieku 20-letnia panna, to już niektórzy mówili, że już dawno za mąż powinna wychodzić, prawda?
Tak, tak. No właśnie.
<laughs> Tak. Więc ona doszła do wniosku, że no to taki tam mały chłopiec się zakochał trochę, więc raczej chyba uczucie jest niepoważne albo nietrwałe, a ja tu już dorosła panna, raczej myślę o zamążpójściu, o ewentualnie posiadaniu dzieci, więc taka trochę za późno się urodził.
Za późno się urodził. Czyli to, co było ze strony Słowackiego miłością, ze strony Ludwiki było sympatią jedynie.
Tak, wielką sympatią, taką opiekuńczością pewną, tak.
A naprawdę kochała się wtedy we Włodzimierzu Korsakowie, tak?
No tak, synu generała, namiestnika carskiego, komendanta wojskowego Wilna w tamtym czasie. No więc rzeczywiście kochała się w tym rimskim Korsakowie. No i to była miłość, która właściwie doprowadziła ją pewnie w pewnym momencie nawet do obłędu, tak możemy powiedzieć. No to była rzeczywiście prawdziwa, myślę, miłość, odwzajemniona zresztą, może nie z takim samym nasileniem jak Ludwiki do jej Włodzimierza.
Tak.
Włodzimierz, no myślę, że odwzajemniał jej uczucia, ale myślę nie takie głębokie jak jej.
Tak, <clears throat> tylko no tak może takie porównanie zrobię. Moja praprababcia Korkuciowa, też miała na imię Ludwika, mawiała, że wolałaby zobaczyć swoje córki w grobie niż żonami Moskali. To były też jeszcze czasy zaborów.
Tak, tak.
Więc dla Ludwiki to, że Korsakow był carskim oficerem zaborczej armii, liczyło się jednak mniej niż co?
No, cała rodzina dokładnie mówiła to samo, co pańska prababcia. Dokładnie. Wuj, znaczy ojciec, stryj, wszyscy inni. Dokładnie to samo. Nie mogli zrozumieć tego. Nawet ukrywano to długi czas przed stryjem, na przykład Janem, że co by stryj w ogóle powiedział no coś takiego. A ona, myślę, że nie patrzyła na niego jak na... Bo tam była taka historia, że kiedyś wracając Korsakow zatrzymał się w ich rodzinnym majątku. I on tam opowiadał między innymi o tym takim jego działalności przeciwko caratowi, zamachu na cara, między innymi w Petersburgu, on był w to zamieszany. On by z tego nie wyszedł obronną ręką, prawdopodobnie byłby rozstrzelany, tylko dlatego, że był synem tego generała Rimski-Korsakowa, no to jak gdyby nie spotkało go żadne represje w tej materii i Ludwice zaimponowało, tak mniemam, oprócz tego, że był przystojny, ładnie tańczył i tak dalej, elegancko w mundurze wyglądał, no to oczywiste, taka aparycja była świetna, to oprócz tego imponuje to, że on myślał, tak zresztą spora grupa też Polaków myślała, że pod przywództwem Rosjan możemy wszyscy Słowianie się zjednoczyć i wyzwolić się spod carskiej okupacji. I on rzeczywiście tak chyba głosił takie poglądy polityczne w tamtym czasie. I to jej, moim zdaniem, Ludwice to zaimponowało najbardziej, że ta myśl wyzwolenia kraju spod okupacji rosyjskiej, bo wiedziała, że Polacy sami chyba nie dadzą sobie z tą materią rady, a pod...
Rozumiem. A jeśli Rosjanie się wyzwolą spod caratu, to przy okazji Polacy też.
No to my się też. I to było tak, myślę, że te jego poglądy, bo tak ona jednym z listów to tak zdradziła, że ta rozmowa, ta wizyta Korsakowa w tym ich majątku i ten wieczór, ona bardzo często potem wspominała to, jak płynęły z jego ust te takie piękne słowa dotyczące właśnie wyzwolenia się spod carskiej okupacji właśnie przy pomocy braci Rosjan, Słowian. I to był, myślę, jej taki, no oprócz tego świetnie jeździła konno, on też jeździł dobrze konno. Zresztą Ludwika lubiła jeździć konno, więc miała w każdym miejscu, gdzie mieszkała, musiała mieć swojego konika, żeby może sobie mogła było pojeździć. No zawsze na te spacery z oficerem carskim, który świetnie jeździł na koniu, no to też jej to na pewno imponowało. No a poza tym no, był jej rówieśnikiem, no, był starszy o 2 lata, więc to...
Tak. Rosyjska armia wygrała w 1829 roku dziewiątą wojnę z Turcją, ale Korsakow na tej wojnie zginął. Zginął za oswobodzenie od panowania tureckiego Wołoszczyzny i Mołdawii, późniejszej Rumunii. On walczył przeciw Turcji, a następna miłość Ludwiki, Michał Czajkowski, czyli Sadyk Pasza, podczas następnej, dziesiątej wojny rosyjsko-tureckiej, nazywanej wojną krymską, dowodził walczącą przeciw Rosji polską formacją kozaków w armii sułtana. Była to jedna z emigracyjnych inicjatyw mających za cel wyzwolenie Polski. Jak te sprzeczności pogodzić? Czy Ludwika nie miała poglądów politycznych?
Nie no. Poglądy polityczne miała, no już jak wspomniałem przed chwilą, że uważała, że pod jakby przywództwem tych światłych Rosjan uda się może coś zrobić, ale myślę, że jeżeli chodzi o pierwsze zbliżenie do Michała Czajkowskiego, to głównie ona go chciała wykorzystać instrumentalnie. Znaczy ona jak przyjechała najpierw do Odessy, a potem tam ją brat odwiózł, a potem do Stambułu, to właściwie jedynym głównym celem, jaki miała wtedy, w tamtym okresie swojego ducha, załamana po śmierci swojego ukochanego i wbrew, powiedzmy, rodzinie całej, bo Wyjechała do tej Odessy i jedynym celem to było to, żeby znaleźć grób tego ukochanego. No i tam potem miała różne pomysły. Raz chciała tam zbudować przynajmniej jakiś grobowiec, później żeby tam nawet jakieś sanktuarium, które by się modliło za niego. No i szukała ludzi, którzy by jej pomogli w zrealizowaniu tego pomysłu. I jedynym człowiekiem, który wtedy jakby podał jej rękę w tym Stambule, to był właśnie Michał Czajkowski. I on właściwie, ona go wtedy wykorzystała, chciała wykorzystać do tego, żeby on pomógł jej odnaleźć to miejsce, znaleźć jej grób, jego grób, no i tam. No i to była przyczyna podstawowa. No a że później jak spotyka się z człowiekiem dzień w dzień, rozmawia się i tak dalej, ten poznawał jej stan ducha i widział, jak stopniowo przychodzi trochę do siebie, no to wiadomo, że z czasem zrodziło się uczucie i te poglądy polityczne, że tak powiem. Zresztą on potem, Sadyk Pasza, też trochę zmieniał swoje poglądy polityczne w zależności od sytuacji politycznej.
No to już po śmierci Ludwiki znowu wrócił do Polski i tak trochę zaczął jak Korsakow właśnie.
Tak, wrócił, tak. Tak. To tak. Jest ta historia, no jest trochę pokręcona. To były czasy rzeczywiście trudne, burzliwe. No i tak to się wiło, że tak powiem. Niektórzy twierdzą, że to ona namówiła Czajkowskiego, żeby się sturczył, tak, czyli żeby przeszedł na islam, bo inaczej to go wyrzucą z Turcji i wtedy ona nie będzie miała tutaj wsparcia, żeby szukać jednak tego swojego ukochanego. Jedni już mówili, że znalazła tego ukochanego, opowiadali, że miała nawet, woziła pewne szczątki w trumnie i nawet w domu je trzymała.
No ale to chyba taka czarna legenda była, mi się wydaje.
Ale to są jakieś takie, tak, no to są takie historie, dopisywano.
Tak.
Fakty są inne zupełnie i rzeczywiście to nie miało miejsca. No ale taka to była historia.
Tak. Czyli polityka była ważna dla Ludwiki Śniadeckiej.
Była ważna, a szczególnie powiem, że już później jak otrząsnęła się z tej nieszczęsnej choroby, miłości tej chorej do Korsakowa, która tak brutalnie została przerwana, bo pewnie jakby przeżył, to kto wie, czy by Ludwika, będąc osobą odważną, no wbrew swojej rodzinie, stryjowi, którego niezmiernie przecież kochała i szanowała, Janowi, tak, no to mimo wbrew podejrzewam, żeby za mąż wyszła do tego Korsakowa.
Janowi.
Tym bardziej, że no, wydaje się, że ta miłość rzeczywiście była autentyczna. Natomiast później no, poglądy polityczne jej się na tyle zmieniły, że później to już naprawdę była taką patriotką, przecież pomagała Mickiewiczowi w zorganizowaniu raże pobytu Mickiewicza w Stambule cały czas. Pomagała mu, przecież nawet była zdziwiona, że on tak źle wygląda i tak dalej. Mu tam obiadki gotowała i właściwie do śmierci towarzyszyła mu. I pomagała w zorganizowaniu tego Legionu Żydowskiego żołnierzy polskich, imigrantów, którzy się tam tułali po tym świecie. Więc poglądy miała i pisała petycje, listy różne, jest bogactwo jest tego.
Może więc nie powinniśmy patrzeć na Ludwikę jako tylko przez pryzmat jej miłości, ale widzieć w niej jedną z XIX-wiecznych polskich kobiet polityków.
No ja bym powiedział tak, że ona właściwie może być świetnym wzorcem nawet i do dzisiejszych współczesnych kobiet, bo ona tak, po pierwsze była świetnie wykształcona, kapitalnie oczytana, znajomość języków obcych fantastyczna, swojemu stryjowi, bo ojciec to raczej się jakby, mimo że napisał fajną książkę o wychowaniu, <laughs> to sam się miał tyle zajęć, że tym wychowaniem zajmował się trochę mniej. Ale stryj zajmował się właściwie tym całym, tą edukacją tej Ludwiki bardzo mocno. Ona mu czytała wszystkie dzieła, które potem już nie umiał czytać, znaczy nie umiał, nie mógł czytać, bo miał wzrok słaby. To ona mu to czytała do końca dni. Pisała ze stryjem, tu ćwicząc się w językach obcych. Na przykład był okres, że pisywali do siebie tylko po francusku. Tak?
Mhm.
I stryj powiedział, że jak będziesz mi tak brzydko pisać, to nie będę w ogóle czytał tych listów, bo chodziło o charakter pisma, że mu się nie podobał charakter pisma.
Tak.
Więc ona oczytana, odważna kobieta, no i do tego się włączyła w tą polityczną pod koniec swojego życia działalność, więc ona, można powiedzieć, że my patrzymy trochę na Ludwikę trochę przez pryzmat właśnie tej takiej miłości Słowackiego do niej.
No właśnie, bo słyszymy o niej jako dodatek, gdy uczymy się o Słowackim, prawda?
Jedynie, no. Tak. A ona zupełnie zasługuje. Ja dlatego, być może ktoś, kto czyta tą naszą książkę, może trochę się dziwił, że tutaj Ludwika się pojawiła, ale ona się przecież nie urodziła w Żninie. Tak, ale wszyscy ci, którzy się urodzili tu w Żninie, nikt nie pochowany został w Żninie. Wszyscy gdzieś leżą po świecie. Ale ona takiego fajnego przeniosła moim zdaniem ducha Śniadeckich. Mimo wszystko w tej swojej działalności, żeby nie być takim obcym, obojętnym na zdarzenia ludzi wokół. To oni wszyscy ci mieli to i ona też to miała. Jednocześnie była taką osobą, no naprawdę, jak na tamte czasy, niezwykle, no myśmy dzisiejszym językiem musimy powiedzieć, że to była wojująca feministka. Tak byśmy spokojnie powiedzieli, że to właściwie jest nawet nie z tym przymiotnikiem jeszcze wojująca, bym powiedział.
Rozumiem.
Tak?
Nawet, rozumiem.
Nawet tak bym powiedział.
Czyli od tej strony by trzeba było.
Tak, jedyny brat, który ją doceniał i który z nią się kontaktował i miał jakikolwiek, ona się strasznie cieszyła, jak dostała list od tego brata i on zresztą jej przysyłał, bo stryj ją pozbawił w ogóle, wydziedziczył z majątku.
No, pisze pan o niej wyklęta ciotka.
Tak, tak. Zakazane było przy rodzinnych <laughs> rozmowach, przy stole w ogóle wspominanie Ludwiki, tak. A ona po prostu zasługuje na to, żeby o niej pamiętać. Naprawdę. To myślę, że warto, potem w kontekście i naszego Mickiewicza, jego działalności, tej końcowej przynajmniej, to warto, myślę, tą postać pamiętać. No, a poza tym, no, jak czytamy wiersze Bo Słowacki mimo wszystko, że tam miał jakieś w ciągu życia kilka przelotnych miłości, to tak naprawdę do końca życia jedyną taką osobą, którą naprawdę kochał, to była Ludwika Śniadecka. I on właściwie, jeżeli gdzieś jakieś wyznania miłosne w jego literaturze się pojawiają i strofy, które wyrażają uczucia do kobiet, no to właściwie on zawsze widział od razu Ludwika przed oczyma, nawet jak już był...
No tak, Ludwika, no. Czy w Beniowskim, czy...
Tak, tak, to wszyscy ci, którzy znają się na literaturze Słowackiego, no to wszyscy piszą bez żadnego, że tak powiem, ale tak, bez żadnego ale.
Ale. Na zakończenie tych naszych 5 spotkań o książce przeczytam koniec rozdziału o Ludwice Śniadeckiej, bo podsumowuje on tą postać, ten koniec pana rozdziału chyba tak bardzo wyraziście i myślę, że pozwoli naszym słuchaczom na zainteresowanie się tą postacią. Ludwika Śniadecka, Sadyk, miała zadziwiająco wiele twarzy. Dla Michała Czajkowskiego była aniołem i towarzyszką emigracyjnego życia przez ponad 2 dekady. Dla Adama Mickiewicza była polską patriotką, sawantką o surowej twarzy i wyrazistych oczach. Dla bratanków i siostrzeńców zbuntowaną ciotką, której imienia nie wolno było w domu nawet wspominać. Dla miłośników twórczości Słowackiego pozostawała dziewczyną muzą, która dała wielkiemu wieszczowi kosza. Dla wielu została zdrajczynią wiary katolickiej, chociaż od nawrócenia była wierną wyznawczynią katolicyzmu. Jeszcze dla innych była po prostu oczytaną kobietą, która nie wahała się podążać za marzeniami. Nawet wbrew własnej ukochanej rodzinie, mimo własnych słabości, mimo mnóstwa nakazów i zakazów epoki, w której żyła.
Aż nie dowierzam, że sam to napisałem.
Proszę Państwa, gościliśmy w Żninie pana Tomasza Kardasia, autora książki Wielcy Polacy rodem ze Żnina, Janicjusz Gliczner Śniadeccy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.